Numer ten dedykujemy wszystkim tłumaczom polskich list dialogowych w amerykańskich filmach.
Czy to jest czyste złoto?
Rano było czyste, tylko te gołębie srają.
Wystarczy, że się Patryk odezwie i będzie wiadomo.
Po, po
Patryk musi się tylko odezwać.
Na górę jedzie? A gdzie ma jechać? W bok!
Kiedy już wybierzecie utwór, który zaśpiewacie, od czego zaczynacie jego aranżację? Jak to wygląda od środka?
Jarek najlepiej, bo on się
Czy to jest wszystko, co ma pan do powiedzenia na ten temat?
No nie, ale nie ukrywam, że jest to zdecydowana większość.
Wybrać proszę, żebyście się przedstawili, kochani, bo warto was poznać z imienia i nazwiska.
Szajkowski Michał. Antos.
Jarosław Weidner.
Marek Lewandowski.
Michał Stec.
Bartek Michalak.
I tańczą, k***a, kikiriki.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Kikiriki odstawiają, kikiriki.
Kurczę, człowieku!
Prosiłem cię tyle razy, nie przeklinaj.
Sytuacja Francji <clears throat> była w bardzo trudnej sytuacji.